No hello, tutaj RikiGaming.pl i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w F1 2014 i mam ogromną nadzieję, że teraz mi system nie nawali i się ten odcinek nie usunie. Jak widzicie, mamy dwa oferty kontraktów, jest to Caterham, odrzucamy, Marusia, <laughs> odrzucamy. Okej, e-maile z poprzedniego wyścigu, co my tu mamy? Teraz informacja o Singapurze, będzie pochmurnie. No, z nim prowadzimy w miarę. No, i tutaj mamy siódme zwycięstwo w sezonie. Ale okej, zacznijmy już wyścig. To znaczy kwalifikację. Wywaliło mi jedne z najważniejszych wyścigów w sezonie. I kwalifikacje zresztą też, bo Włochy to było... No tam się jednak szybko jedzie. I tam wygraliśmy ten wyścig. Aha. Tutaj piękny Singapur. Tor niezbyt bezpieczny, ale na pewno bezpieczniejszy od Monako. Na pewno jest bezpieczniejszy od Monako i tutaj oczywiście problemy. Widzicie, tutaj po oczach ostro wali.
Okej, nie powinieneś.
Dobra, szybki start. Po oczach dosyć ostro wali.
Postaraj się szybko wykręcić dobry czas, żebyśmy mogli oszczędzić opony.
Dobra, postaram się szybko wykręcić jakiś dobry czas. Na tym torze od kierowcy się wymaga dużego skupienia. Nie jest on tak trudny jak tor w Monako. Jest tutaj trochę więcej miejsca na wyjazd za tor. Ale też nie można za często wyjeżdżać. Bo niekiedy są jednak te ściany, które nam tutaj nie pozwolą wyjechać poza tor. Oj, przed nami tutaj jedzie Perez. I możliwe, że nam trochę teraz czas zepsuł. A i zapomniałem, gdzie na tym torze są strefy DRS i za późno włączam ten DRS. Ale w następnym okrążeniu się już poprawię.
Już się boję wyścigu. Mam zamiar osiągnąć jakąś wysoką pozycję. Chilton, co ty robisz? Mam zamiar osiągnąć wysoką pozycję w kwalifikacjach, żeby w wyścigu mieć po prostu łatwiejszy start. No DRS-u chyba nie ma. Się zdaje. Tutaj w tunelu przejeżdżamy przez moment. I tu zaraz już prosta startowa z DRS-em. Dobra, mam. Przejedźmy sobie jeszcze jedno okrążenie.
Zaliczyłeś okrążenie najszybciej ze wszystkich kierowców. Dobra robota.
Może teraz nie będzie żadnej siermięgi z przodu, która nam będzie przeszkadzać. Dobra, w miarę na czas odpaliłem DRS. Nie wierzę.
Wszystko w porządku? To wyglądało groźnie.
Dobra, mam nadzieję, że ten czas nam wystarczy. Na szczęście wystarczył. A więc w następnym kół pojedziemy. Ostro tam przydupiłem. Będę tam musiał chyba na chwilę gasić ten DRS. Bo to, co teraz tam zrobiłem, to się nie mieści w głowie. Był totalny odlot. Dosłownie odlot. Odlecieliśmy jak... Ale na szczęście się udało tam utrzymać w Q... No, udało się dojść do Q2. Dziwnie się jedzie teraz mi na tych oponach. A i bije tutaj to światło z toru po oczach mocno. Aj, trzy siermięgi teraz przed nami. Dobra, teraz nie zapomnieć wyłączyć tutaj DRS-u. I dobra, puszczamy go z powrotem.
Bo tam możemy naprawdę ostro polec. Na tym torze najgorsze są zakręty, bo jednak tutaj na zakrętach od razu, za zakrętu od razu jest ściana. I na to trzeba dosyć uważać. I teraz nie uważałem.
Twoje przednie skrzydła lekko się uszkodziły. Nie przerywaj jazdy, jeśli nie sprawiają ci kłopotów.
Ale to nie zniszczyło mi na tyle bolidu, żeby zjeżdżać. Żeby nie skończyć tego okrążenia. Chociaż jedzie się zdecydowanie ciężej. No i zobaczymy, jaki będzie czas. 1:47, coś tam. A więc w miarę dobrze. Naprawcie mi teraz szybko to skrzydło. I którzy jesteśmy? Pierwsi. A uhuhu, nawet ładnie. Czyli widzę, że umiemy jeździć na tym torze. Pierwsza pozycja. 1:47 to znakomity czas. Prawie 1:48, ale
Przechodzimy do trzeciej sesji kwalifikacji. Dobrze się spisałeś.
z dużą przewagą przechodzimy. Zauważ to, panie inżynier. I mam nadzieję, że teraz uda nam się osiągnąć pierwszą pozycję. Tak jak poprzednio. Już tutaj walę wzbogaconą. Bo tutaj trzeba mieć jednak jak najmniej tego paliwa. Nie wchodzić mi do pokoju, nagrywam! Dziadziu wbił do pokoju. <laughs> Źle się jedzie. Dobra, jedziemy. I DRS. I spróbujmy osiągnąć znakomity czas jak w poprzednim Q. Jedziemy na tym DRS-ie.
Kierowca przed nami za szybko nie jedzie, a więc mamy tak jakby odnośnik. Tutaj ten fragment toru lubię. I ten tutaj wjazd pod trybuny jest dosyć fajny. Ogólnie tor jest fajny, ale trudny technicznie. A i teraz dobrego czasu nie będzie.
Jesteś na drugim miejscu, jesteś obecnie w pierwszej linii.
Dobra, niech będzie. Zakończmy. Trzecia pozycja. Rosberg oczywiście wskoczył przed nas.
Uważaj, duży.
I będzie chyba druga linia startowa. A i ledwo co tutaj przed nas wjechali. Więc dobra, trzecia linia startowa.
Niezła jazda, mamy trzecie pole startowe na jutro. To stawia nas na dogodnej pozycji przed wyścigiem.
Okej, teraz się pocieszmy, ale ja się już teraz z wami pożegnam. Komentował dla was RikiGaming.pl. No i na razie.